Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, ponad 3 miliony osób zagłosowało na tak zwaną Trzecią Drogę, czyli PL2050 Szymona Hołowni i słynnych ludowców Kosiniaka-Kamysza, czyli PSL. Obydwie partie mają dzisiaj poparcie społeczne na poziomie błędu statystycznego, czyli 1%. Co to oznacza? To oznacza, że stracili około 14%. Błąd statystyczny to 1%, tak jakby w ogóle nie mieli poparcia. Stracili praktycznie 14% tego, co mieli w 2023 roku, gdy na fali odsunięcia PiS od władzy wszyscy poszliśmy na wybory. I pamiętam wrześniową wypowiedź z września 2023 roku, wypowiedź Donalda Tuska w Sopocie na wiecu, kiedy powiedział, żeby, to było dosłownie chyba 3 tygodnie przed wyborami, kiedy powiedział: idźcie wszyscy na wybory, zagłosujcie na Lewicę, na Trzecią Drogę, na Koalicję Obywatelską, ale byśmy wszyscy poszli na te wybory. Tak by była jak najwyższa frekwencja i ponad 3 miliony osób zagłosowało na Trzecią Drogę, czyli na partię Szymona Hołowni i Kosiniaka-Kamysza. Ten kapitał polityczny, który Trzecia Droga zgromadziła, potężny kapitał polityczny, bo wprowadzili przecież, nie wiem, po 30 posłów do Sejmu, to naprawdę całkiem sporo. I ci ludzie, którzy dostali się do Sejmu, dzisiaj skupimy się na PL 2050, które stało się takim, można powiedzieć, takim ikonicznym przykładem wyborczego oszustwa, koniunkturalizmu, wyjątkowej podłości wobec wyborców. Otóż, proszę Państwa, to, że stracili poparcie społeczne, to jest jeszcze nic. Ale oni w tym swoim tygielku, czy bardziej to przypomina takie szambo, w którym oni się wszyscy zgromadzili, mówię szambo, może to jest mocne słowo, ale ono odzwierciedla mniej więcej sposób myślenia tych ludzi. Bo kiedy dzisiaj zaczepimy któregoś z posłów PL 2050, chcą zapytać się, jak się pan, pani czuje w stosunku do wyborców, którzy czują się przez was oszukani. To oni nie tylko nie chcą rozmawiać, ale wręcz oszukują pytającego, mówiąc, a weź mi pan daj spokój, odczep się pan ode mnie. Dzisiaj oni wszyscy mają poselskie mandaty. W przyszłym roku je stracą.
Część z nich wymyśliła, że może będzie startować z patoprawicowej jakiejś listy wyborczej. Do nich zalicza się między innymi Michał Gramatyka, którego Państwo oczywiście kojarzycie. Postać wyjątkowo upadła, bardzo arogancki człowiek, bym powiedział bezczelny. Gdy ludzie krytykowali go za jego wystąpienia w telewizji Republika, tak, czy robienie sobie zdjęcia z George Simone, tym prorosyjskim politykiem rumuńskim, to on na przykład jednego z internautów zaatakował, ujawniając, czy może inaczej, kolportując ujawnione przez konto John Bingham Emilia Kamińska, czyli Artur H., były funkcjonariusz CBA, ujawnił jego prywatne dane. Człowiek z małego miasteczka spotkał się oczywiście, cała jego rodzina spotkała się z wyjątkowym hejtem, zaczęto im grozić. Gramatyka zrobił to zupełnie świadomie, on jest wiceministrem cyfryzacji. Brak reakcji Donalda Tuska był zaskakujący, w zasadzie po tej aferze powinien Gramatyka zostać wyrzucony. Ale jak Państwo wiecie, umowa koalicyjna, a Tusk postanowił, że tej umowy koalicyjnej dotrzyma do samego końca. Nawet jeśli komuś ona się nie będzie podobała, to zawartych umów dotrzymujemy. No chyba że są jakieś sytuacje skrajne, tak jak w przypadku Bodnara albo na przykład Borysa Budki, że trzeba było ich wyrzucić z pracy, z ministerialnych stołków, dlatego że kompletnie sobie nie radzili. Tu sytuacja z jednym człowiekiem, no Gramatyka jest jaki jest, ale raczej liczyć na jakiekolwiek stanowiska więcej nie powinien. Ale dzisiaj o Szymonie Hołowni, który jak wiecie zdradził, nie ma wątpliwości, choć on zaprzeczył publicznie wczoraj temu, żeby on się domówił z Kaczyńskim wtedy podczas tej nocnej schadzki w domu Bielana, aby się domówił z Kaczyńskim co do zaprzysiężenia Batyra. Zresztą to dosyć interesujące, bo on w tej wypowiedzi, tam się pytała jedna z dziennikarek go, jak on się ustosunkuje do słów Michała Kamińskiego, który przecież powiedział, że gdyby nie rozmowa z Kaczyńskim, to nie byłoby zaprzysiężenia Batyra. On się do tego odniósł, że to nieprawda, że to bzdury opowiada Kamiński, bo on cały czas o tym myślał i taki moment, wiecie, kiedy ktoś kłamie, to zaczyna podawać za dużo szczegółów. To jest taki drobny niuans. Kiedy na przykład ktoś mówi, że gdzieś był, to nawet taki wierszyk był, chyba bodajże o Grzesiu, czy wrzucił list do skrzynki. Mówi, proszę cioci, wrzuciłem. Jak wrzucałem, to jeden pan przechodził gdzieś tam, a tu jechał tramwaj, auto, autobus, a spotkał kolegę. I Hołownia w pewnym momencie mówi, nie pamiętam dokładnie tego wierszyka, bo jakoś pamiętam z dzieciństwa, ale Hołownia w pewnym momencie, o tu na końcu tego korytarza, tam siedziałem za tymi drzwiami i tam myślałem.
Już świadczy o tym, że kłamie, bo do tego układu doszło. Dzisiaj Hołownia, jak wiecie, próbował, znaczy dzisiaj w kontekście tego, co się teraz dzieje, Hołownia, proszę Państwa, próbował wykręcić swoich własnych członków partii, tak by jednak przejąć nad tą partią kontrolę, bo się zorientował, że oni wszyscy rzucili się sobie wzajemnie do gardeł. Zachowują się skandalicznie. Śliz używa wulgaryzmu. Ta pani Cienkowska, o której pamiętacie, kiedyś robiłem materiał, wyjątkowo też taka postać tak mentalnie oślizgła, tak tu się uśmiecha słodziutko, a w rzeczywistości rzuca mięchem jak naprawdę taki ostry budowlaniec. Wszystko to, proszę Państwa, w oparach nienawiści też do wyborców. Oni się pogodzili z tym, że wyborcy PL 2050 już nie istnieją. Oni was po prostu nienawidzą. Gdy teraz próbujecie skrytykować Śliza, zdarzało się, że ktoś na przykład z wyborców PL 2050 krytykował gdzieś w mediach społecznościowych, to czytał w odpowiedzi: i co z tego? No i co z tego? No to nie głosuj więcej na nas. Tak zachowują się parlamentarzyści, którzy dzięki wam przez ostatnie 2 lata z okładem zarabiają potężne pieniądze, porozsiadali się w ministerstwach, Hennig-Kloska czy Pełczyńska-Nałęcz. Oni są wszyscy przekonani o tym, że to jest ich definitywny koniec, więc robią co mogą, by na tyle zabłysnąć, że może by się przykleić do kogoś. Wiedzą o tym, że jeżeli Tusk nie weźmie PSL-u na jedną listę, to z PSL-em już nie ma najmniejszej szansy. Zresztą Kosiniak-Kamysz wystraszył się Hołowni po tych wszystkich aferach z Collegium Humanum i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj oczywiście nie przesądzam tego, co się będzie z Hołownią działo. Ale Hołownia dzisiaj, proszę Państwa, pała głęboką nienawiścią do swoich własnych wyborców. To narcyz. Narcyz, który uważa, że to wy jesteście winni temu wszystkiemu. Winni są też ci, którzy chcieli, by PL 2050 była partią taką progresywną, by wypełniała swoje zobowiązania wobec wyborców. Oni zaczęli też kraść pomysły kawiorowej lewicy, nagle zaatakowali na przykład deweloperów, bo to jest dosyć proste. To jest taka specyficzna grupa przedsiębiorców, firm, wobec której zawsze są jakieś pretensje, no bo deweloperzy swoje za uszami mają, nie oszukujmy się. Tak, ale rozpętano taką nagonkę. Nagonkę też rozpętano na tych ludzi, którzy mają pieniądze, kupowali mieszkania jako inwestycje, że za mało ich się opodatkowuje, potem pretensje o ten najem krótkoterminowy, który no, może być uciążliwy dla wielu wspólnot mieszkaniowych, ale to jest rozwiązywane na poziomie wspólnot mieszkaniowych, kiedy na przykład właściciel mieszkania oferuje taką usługę najmu krótkoterminowego. Bardzo często się zdarza, że zarząd wspólnoty rozmawia z taką osobą, że to powoduje na przykład perturbacje dla sąsiadów, że tam się dzieją jakieś ekscesy i nie tylko. No i tutaj się gdzieś tam dogadują, tak, że jakby z tego mieszkania żeby ktoś korzystał w sposób właściwy. Są ludzie, którzy mają kilka, po kilkanaście mieszkań. Oni też są znienawidzeni przez tą kawiorową lewicę, szczególnie przez partię Razem, bo oni są wrogami ludu, ale też i PL 2050 przejęło tę nienawiść. Kiedyś na samym początku strategię 2050, wiecie, zachęcanie przedsiębiorców, tu będziemy rozmawiać ponad podziałami, przyjaźń, dialog. To wszystko, proszę Państwa, okazuje się jednym wielkim kłamstwem. Dzisiaj Hołownia, będąc tylko już wicemarszałkiem, walczy o to, żeby nim w ogóle pozostać. Bo rozpad klubu, tak jak ostatnio powiedział, to zostało zacytowane w mediach, poseł Ślis, który kiedyś był też bohaterem jednego z materiałów, to jest ten, który mnie nazywał hejterem. Mnie. On, który, tu cytuję, powiedział, że on może wszystkich tych złych ludzi, czyli tych, którzy nie zgadzają się z Hołownią, którzy chcieliby, by PL 2050 zachowała jakąś spójność ideologiczną, ile tam w ogóle można o tej spójności ideologicznej mówić. Koniec końców, drodzy Państwo, jesteśmy świadkami po 2 latach totalnego rozpadu i takiego przykładu, jak bardzo my, wyborcy, ja na nich nie głosowałem, ale część z Państwa tak, zostaliście oszukani. No i ja do PL 2050, a wiecie, do samego Hołowni zawsze miałem duże ale. Zachwycił mnie w pewnym momencie swoim marszałkowaniem. To nie to, że się dałem zwieść, tylko robił to po prostu dobrze. No i faktycznie pomyślałem sobie, może się zmienił, może jednak idzie po rozum do głowy, że dojrzeje jako polityk, ma okazję i jeżeli faktycznie będzie tak marszałkować, jak zaczął marszałkować na początku, to pamiętacie, w styczniu 2024 ja nagrałem taki materiał, gdzie sypię głowę popiołem i mówię, bardzo przepraszam, panie marszałku. No dzisiaj Hołownię marszałkiem nie nazwę, bo nie chciałbym obrażać urzędu marszałka Sejmu. Nawet go wicemarszałkiem ciężko nazwać, bo jest to wicemarszałek, jest to ochłap rzucony ze strony Donalda Tuska do Hołowni, żeby powiedzieć, no dobra, masz tu i idź. Czy on jest wicemarszałkiem? Nie. Trochę więcej pieniędzy będzie miał. Jego klub, proszę Państwa, to jest zgraja nienawidzących się wzajemnie koniunkturalistów politycznych. Na tę chwilę w PL 2050 nie ma ani jednej osoby, ani jednej, ani jednego posła czy posłanki, ludzi, którym można byłoby w pewien sposób wyborczy zaufać. No, została Aleksandra Leo, ale ja też mam do niej trochę ale. Mówię o tym dzisiaj dlatego, proszę Państwa, że jesteśmy świadkami nie tyle rozpadu koalicji 15 października, bo ona się nie rozpadnie, bo oni zbyt kochają swoje pieniądze, które zarabiają. Tylko zobaczcie Państwo, Jak zostaliśmy wszyscy oszukani, okłamani przez nich. Wróćcie do ich haseł wyborczych, do ich wystąpień, do ich reklam, do tego, co posłowie czy kandydaci na posłów mówili przed wyborami, jak się zachowywali. Mówię o tym dlatego, że wszyscy szykujemy się do wyborów w 2027 roku, my wyborcy przede wszystkim. Ja nie wykluczam, że powstanie nowa partia. Pomyślcie Państwo, że ponad 3 miliony, 14%, 3 miliony głosów, 14% otrzymała Trzecia Droga, dzisiaj kompletnie skompromitowana. No chyba nie muszę tłumaczyć Państwu, że te ponad 3 miliony osób, w tym również Państwo, jeżeli uważacie, że Koalicja Obywatelska bez przeprowadzonego wyczyszczenia swoich szeregów i list wyborczych stanie się no niezbyt atrakcyjną propozycją polityczną i raczej zagłosowalibyście na taką partię, która na swoich sztandarach napisze: przeliczymy głosy, rozliczymy wszystkich do spodu, nie będzie świętych krów, zrobimy porządek w służbach i tak dalej, i tak dalej. Program gospodarczy jest oczywisty. Program gospodarczy Koalicji Obywatelskiej jest bardzo dobry i bardzo skuteczny. Ba, należy wspierać Koalicję Obywatelską w ich polityce gospodarczej, bo ona przynosi efekty. No, efekty w postaci pieniędzy. Tak? Coraz więcej pieniędzy jest w Polsce i coraz więcej na rynku. Ten pieniądz krąży i wszyscy zarabiają. Bo za czasów PiS-u ten pieniądz był pusty, on nie odzwierciedlał realnych wyników gospodarki, bo oni drukowali kasę, żeby kraść. Dzisiaj te pieniądze, które wtedy ukradli, a wiecie ile ukradli, to liczymy to w miliardach, pozwalają egzystować różnym frakcjom na jakimś tam poziomie, ale jest coraz gorzej. No, o Republice to słyszeliście Państwo, jak się boją stracić koncesję, choć oni mają koncesję wydaną na Malcie, plus dodatkową koncesję mają też wydaną w Stanach Zjednoczonych, choć ona nie jest ważna w Polsce, ale jest kwestia, powiedzmy, nie wiem, też i nadawania internetowego, też i satelitarnego, ale oni mają wydaną na Malcie koncesję. W lutym 2025 roku została im tam wydana koncesja, z której oni nie korzystają. Nie wiem, czy ich będzie stać na przedłużenie tej koncesji, no bo jest kwestia pieniędzy. Ale z tym tematem poczekamy jeszcze. Dzisiaj Hołownia wie o tym, że został zagoniony taki, można powiedzieć, narożnik, czy jak szachiści mówią, na niesławne pole H8. Narożnik, z którego nie ma ucieczki. Sprawa Batyra, jego zaprzysiężenia, groźba Trybunału Stanu. To powiem Państwu szczerze, że Hołownia usłyszał od kilku osób, nie chcę wymieniać nazwisk, tak, ale akurat z tymi osobami rozmawiałem z politykami, usłyszał od paru polityków: Szymon, ty źle skończysz. Ty skończysz przed Trybunałem Stanu. Nie wywiniesz się z tego, bo ci wyborcy tego nie darują.
I on w takich sytuacjach wpada w furię. Nie wiem, czy wy kiedyś widzieliście Hołownię, kiedy jest wściekły. Nawet w sytuacjach publicznych on jest w stanie wybuchnąć. Robi się agresywny, kapryśny, nadyma się, zmienia mu się twarz, ma coś złego wypisanego na twarzy. Mówię w sytuacjach publicznych, nie w prywatnych. Tylko jeżeli rozmawia z kimś, kto mu zarzuca na przykład zdradę, to on się natychmiast denerwuje. On próbował namalować swój obraz takiego spokojnego, okołokościółkowego. On taki nie jest. Jest wredny, agresywny i przywiązany do władzy. On jak się zorientował, że nikt go nie poprosił o to, żeby on był dalej liderem PL 2050, bo oni w tym PL 2050 w rzeczywistości go nienawidzą. Wzajemnie siebie nienawidzą. Słuchajcie, to jest naprawdę coś niesamowitego, kiedy ja rozmawiam z dobrze poinformowanymi ludźmi, którzy znają, znaczy codziennie się spotykają z tymi, no prawie codziennie, z tymi ludźmi z PL 2050, to słuchajcie, mówią, że oni są tak pokrętni moralnie, tak nieprawdziwi, tak fałszywi, tak zorientowani na to, żeby ustawić się tylko przy korycie, to jest coś nieprawdopodobnego. Oszukali ponad 3 miliony osób. Czy mieli taki zamiar? Nie. Takiego zamiaru nie mieli. Ten zamiar się pojawił w momencie, kiedy Szymon zaczął zdradzać. Zaczęli zdradzać inni. Orientując się, że nie są w stanie dorównać Tuskowi, że nie są w stanie poradzić sobie w tej koalicji i w zasadzie przerasta ich w ogóle bycie posłami. Już nie mówię tam o tych ludziach, którzy zostali ministrami. Akurat mówię o dwóch kobietach, tak? Czyli ta Pełczyńska-Nałęcz i ta Kloska. Dzisiaj Hołownia, proszę Państwa, chciał unieważnić wybory swojej własnej partii. Chciał doprowadzić do sytuacji, w której przejąłby władzę. Byleby trwać. Teraz już Państwo wiecie, że, bo tu musimy się kierować też nazwiskami, że czeka nas walka o to, byśmy mieli uczciwe i dobre wybory, byśmy też mieli wybór. Ja będę zachęcać ludzi też, czy redaktora Pińskiego, czy innych z nim związanych, do tego oni faktycznie założyli taką organizację polityczną, kierując się chociażby racją stanu. Bo jeżeli nasze kanały gromadzą coraz więcej zainteresowanych, tak, czyli mamy subskrypcję, zapraszam Państwa zresztą do subskrybowania naszego kanału, ale też mają jakby coraz większe zasięgi, to powoduje też, że możemy tu się spotykać i rozmawiać. To nie jest kwestia lewica czy prawica. To jest, proszę Państwa, wybór pomiędzy dobrem a złem.
Czyli mamy patoprawicę, zło w najczystszej postaci. Co sobie Państwo życzycie? Wszystkie te negatywne cechy charakteru zgromadzone po jednej stronie. Po tej stronie patoprawicowej. Tam mamy Brauna, Nawrockiego, Kiboli, różnych szurów, antysemitów, antyukraińców, co sobie tylko życzycie. Jakichś homofobów, rasistów. Naprawdę pełen wachlarz zła. Do wyboru, do koloru. Jak najdalej od nich. I mamy dobro. Demokratów. Ale wśród demokratów są tacy, którzy gotowi za pieniądze, za możliwość egzystencji zdradzić was, by przejść na stronę zła. Taki Gramatyka. On będzie startować z list patoprawicy. Jak ta patoprawica się będzie nazywała, to jest zupełnie sprawa wtórna. Ale on zdradzi. On zdradzi, bo on nie jest w stanie sobie gdziekolwiek poradzić. Są też tacy, którzy będą pogubieni i prawdopodobnie kompletnie zrezygnują z polityki i zostanie po nich złe wspomnienie. Bo jak sam taki Ślis powiedział, ja nie muszę być posłem, bo jestem adwokatem. Tak, ja nie muszę. To jest arogancja, tak? Bo ktoś wziął na siebie takie brzemię, żeby być posłem i budować Polskę, to jego to nie interesuje. On wyrzucił Aleksandrę Leo, bo mu nie pasowała do tej tam ich układanki. On jest zresztą wierny Hołowni, ale to jest mniej więcej podobny typ człowieka. Bardzo taki negatywny i brzydki. Hołownia będzie trwać do samego końca. Tusk go lekceważy, nim gardzi. Ale mówi, proszę, działamy, działamy. Tylko pamiętajcie, że też te ustawy, bo to tylko chodzi o ustawy, które i tak będzie wetować Batyr, więc oni są w zasadzie bez znaczenia. Teraz głosowano za ustawą praworządnościową, którą i tak zawetuje Batyr, no ale wiecie Państwo, że to nie chodzi o przepchnięcie przez Sejm, tylko chodzi o Komisję Europejską, by pokazać, no my musimy podjąć działania, tak, bo jest chaos legislacyjny, ale ustawę przegłosowaliśmy, tylko złośliwy Batyr ją zawetował, bez żadnych merytorycznych powodów czy względów. I Komisja Europejska mówi, no tak, staracie się przywracać praworządność, no jeszcze macie Nawrockiego, też demokratycznie wybrany, to wiecie już, że nie. Bez tej sprawy rozliczenia też o drugiej kadencji premier Donald Tusk może zapomnieć, bo jeżeli nie będzie wyjaśniona ta sprawa, wyjaśniona. Ja nie mówię tutaj o wyrzucaniu Batyra z pałacu, ja mówię o wyjaśnieniu tego do spodu, tak abyśmy nie mieli najmniejszych wątpliwości, że proces demokratyczny został przeprowadzony, i abyśmy wiedzieli, kto ile głosów dostał. To wszystko. A myślę, że my jako demokraci zaakceptujemy Jaki byłby ten wynik demokratyczny? Tak, bo możemy się z nim nie zgadzać, ale musimy zaakceptować, bo albo jesteśmy demokratami, albo nie. Tak, bo oczywiście część z was, z nas może pomyśleć sobie, dobra, o demokracji to pogadamy później, póki co trzeba zrobić z nimi porządek. Czyli twardą, silną ręką pozmieniać kilka rzeczy, przywrócić praworządność, towarzystwo, nie wiem, pozamykać i dobra, teraz będziemy się bawić w demokrację. Bardzo proszę, to siadamy do stołu, tak, ale przestępcy są w więzieniu. To też jest sposób. Tylko pamiętajcie, że to zawsze ten wektor się może odwrócić. Hołownia i całe PL2050 i wszyscy członkowie tej formacji to zdrajcy. Oszukali was, wyborców. PSL to samo. Ponad 3 miliony osób. Te ponad 3 miliony osób, proszę państwa, w tym wy, w tym ja, my możemy dać 60 posłów, czy nawet więcej, czy 65 w zasadzie, do Sejmu. To będzie stanowiło potężną siłę. Koalicja Obywatelska na pewno też zyska jeszcze trochę więcej głosów. Kwestia frekwencji. Pomyślcie Państwo, że wchodząc do Sejmu z taką ilością posłów, naprawdę można wiele zmienić. A ja czekam na Państwa komentarze, Wasze zdanie, a my widzimy się o 20. Do zobaczenia.